Tańczą panowie, tańczą panie. Szmaragdowa rzeka Neretwa. Most jest pewnym symbolem i to wcale nie słodkim i malowniczym. Turcy porywali małych chłopców, Słowian. Najpierw obrzezano, a później Tito to był Tito.
A
Czy nie został podmieniony w Moskwie, a może był matrioszką? Moście. Historia mostów w tym miejscu wystrojem, mozaikami. Zachwytu? Nie. Toczyła się walka z trzech armii praktycznie.
Procesję. Jesteśmy na granicy Chorwacji z Bośnią i Hercegowiną. Czekamy.
No i jesteśmy w Bośni i Hercegowinie. Granice pomiędzy Bośnią a Hercegowiną nie są jasno wytyczone. Ale oto w dole mamy Dolinę Neretwy. O tej dolinie możemy powiedzieć, że leży w Hercegowinie. Hercegowina to kraj kontrastów, mnóstwo tu kamieni i pięknych pól. Dotyka Adriatyku i wznosi się na szczyty gór. A tutaj w dole przepiękna, zimna, szmaragdowa rzeka Neretwa. Rzeka ma swoje źródło w tej krainie, w górach Dynarskich. Uprawia się tu najsłodsze winogrona, głównie żilawkę, figi, oliwki, wiśnie i inne owoce uwielbiają jej klimat. Zbiera się tu rośliny lecznicze, pełno tu lasów. Nawet latem można jeździć na nartach po górach i pływać w morzu. Hercegowina była zamieszkana od czasów prehistorycznych, jaskiniowców. Są tu ślady osadnictwa od neolitu, cywilizacji Ilirów i Celtów. W połowie pierwszego wieku przed naszą erą większość współczesnego obszaru Bośni została włączona do rzymskiej prowincji Dalmacji. Od szóstego wieku do dziewiątego przybywały tutaj plemiona południowosłowiańskie. Osiedlili się tutaj pokojowo albo walczyli z tutejszą ludnością romańską. W dwunastym wieku stanowił się tak zwany Banat Bośni i to było pierwsze niezależne państwo bośniackie, które się stało najpotężniejszym państwem na Bałkanach Zachodnich w czternastym wieku jako Królestwo Bośni. Niestety w tysiąc czterysta sześćdziesiątym trzecim roku Turcy osmańscy podbili Bośnię, a w tysiąc czterysta osiemdziesiątym drugim Hercegowinę i dlatego część Słowian stąd stała się muzułmanami.
No i stop.
Najczęściej stawało się to pod presją Turków. Ludzie byli przymuszani do zmiany wiary. Niektórzy jednak robili to dla stanowisk, zaszczytów, ochrony swoich dóbr. To z Bałkanów Turcy porywali małych chłopców, Słowian. Najpierw obrzezano, a później wychowywano ich w duchu islamu. Następnie byli szkoleni w pułkach kadeckich na żołnierzy i stawali się janczarami, czyli oddziałami piechoty. Zapominali, skąd pochodzą i że kiedyś byli chrześcijanami i Słowianami. Dzisiaj tutaj niektórzy określają swoją narodowość jako muzułmanie. Termin ten stał się powszechnie używany w odniesieniu do muzułmanów mówiących po serbsku i chorwacku na początku wieku dwudziestego. Oficjalnie uznano to w spisie powszechnym w tysiąc dziewięćset dziesiątym. O, już tu widzimy kościoły, za chwilę zobaczymy meczet i znowu kościół. Tak tu jest. Od końca dziewiętnastego wieku aż do pierwszej wojny światowej tereny te wchodziły w skład Austro-Węgier, które do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku oficjalnie nazywało się Królestwem Serbów, Chorwatów i Słoweńców, od dwudziestego dziewiątego roku Królestwem Jugosławii. Nie będę teraz tego rozwijać. W każdym razie po drugiej wojnie światowej Bośnia i Hercegowina jest pełnoprawną republiką w nowo utworzonej Socjalistycznej Federacyjnej Republice Jugosławii. Jest to era rządów Josipa Broz Tito. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku po rozpadzie Jugosławii republika proklamowała niepodległość. Na to nie chcieli zgodzić się Serbowie. Kroczyli z siłą armii jugosłowiańskiej. Wybuchła wojna domowa. Wojna toczyła się głównie pomiędzy bośniackimi Serbami. Chcieli oni przyłączenia tych ziem do Serbii. Przeciwko nim byli katolicy Chorwaci i muzułmanie bośniaccy. Później jednak Chorwaci obrócili się przeciwko muzułmanom. Bośniacy muzułmanie byli wspierani nawet przez bojowników Bin Ladena, którzy dostali sto pustych bośniackich paszportów. Teraz to grupa skrajnych muzułmańskich wahabitów, którzy zostali w Bośni. O tym opowiadał jeden z Bośniaków w jednym z internetowych podcastów. Wojna była okrutna i mówi się o dwustu tysiącach ofiar w ogóle przez okres wojny. Nawet siły O N Z pełniły tu swoją misję. Porozumienie pokojowe podpisano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Dayton. Bośnia i Hercegowina obecnie jest podzielona na dwie jednostki: Federację Bośni i Hercegowiny oraz Republikę Serbską. Dodatkowo istnieje dystrykt Brčko. Mieszka tu około trzech i pół miliona ludzi, z tego połowa Bośniaków, piętnaście procent Chorwatów, trzydzieści pięć procent Serbów. Stolicą jest Sarajewo. Religia: ponad pięćdziesiąt jeden procent to muzułmanie, ponad czterdzieści procent chrześcijanie. Oczywiście Serbowie to prawosławni, a Chorwaci to katolicy. Język w siedemdziesięciu pięciu procentach jest taki sam. W bośniackim wpływy tureckie. Serbowie używają cyrylicy. Serbowie mają swoją stolicę w Banja Luce.
Są prorosyjscy. Teraz zmierzamy do Mostaru. Co to ślady po kulach i wieża kościelna. Mostar? Miasto ze starym mostem muzułmańskie, tak myślałam. Tutaj kościół z niebotycznie wysoką wieżą i wieżowce. Nie doinformowałam się.
Kościoła, kawiarnia z piwem, ale
Tak, to chyba chorwacka strona. Przecież Chorwaci po wojnie się nie wyprowadzili, zostali. A przypomniałam sobie najwyższa wieża kościelna w Chorwacji, kościół świętych Piotra i Pawła.
gra katolicka.
Współczesne bloki, ale zobaczcie, otoczone pagórkami.
I tu jest ta ulica, która przedzielała i była taką główną jakby granicą w czasie wojny.
Słyszę, jak ktoś mówi, że to taka ulica snajperów w Mostarze. Ruiny po wojnie to jakby pomniki. O, już w oddali widać meczet na Starym Mieście, a za nami króluje wieża kościelna. No i wszędzie żebrzący, akurat tu dzieci. Kto je wysyła? No weszliśmy na Stare Miasto.
I my weszli na stronę.
Mostar jest stolicą regionu. Przyjęło się, że nazwa pochodzi od mostu lub strażników mostu. W źródłach historycznych zapisane są jeszcze dwie inne nazwy po łacinie. Tradycja i dokumenty historyczne podają, że miasto powstało z dwóch starych chorwackich zamków, które znajdowały się po obu stronach Neretwy. Czuję się tu trochę jak w Turcji. Te rzeczy, które tu sprzedają, wpisują się w kulturę turecką. O, widać już meczety i starą zabudowę miasta. Przed podbojem tureckim na lewym brzegu Neretwy znajdowały się dwa kościoły. Kościół świętego Stefana i jeden z meczetów stoi na jego fundamentach i świętego Łukasza. Teraz dzwonnica jest wieżą zegarową. Po tej stronie znajduje się też krzywy most, starszy od starego mostu, do którego właśnie idziemy. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Mostar był miastem, gdzie mieszkało ponad sto dwadzieścia sześć tysięcy ludzi. Teraz jest ich tylko sześćdziesiąt tysięcy. No i jesteśmy na tym sławnym, starym moście. Historia mostów w tym miejscu jest nieco dłuższa. Pierwszy most wiszący połączył dwie chorwackie wczesnochrześcijańskie parafie z dziewiątego wieku. Chrześcijanie w Mostarze byli już w siódmym wieku, bo są świadectwa chrztu, znajdujemy je w bazylikach. Było tu sporo kościołów. W tym właśnie miejscu książę Stjepan Kosacza, który żył w pierwszej połowie piętnastego wieku, zbudował wspaniały Most zwodzony. Wkrótce jednak niestety Turcy osmańscy podbili Bośnię, a za dwadzieścia lat Hercegowinę. Niecałe sto lat później sułtan Sulejman kazał zbudować most kamienny. Budowano go przez dziewięć lat. Budowę rozpoczęto w tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Przyjęło się, że ten kamienny most nad Neretwą nazywa się Starym Mostem. Zniszczony w czasie wojny domowej na początku lat dziewięćdziesiątych, odbudowany w dwa tysiące czwartym.
No i mamy ten most sławny, który był zbudowany przez Turków,
Ale ten turecki w dziewięćdziesiątym trzecim wysadzono.
zniszczony. Oskarżono o to Chorwatów i generał był sądzony w Hadze. Nie przyznał się do winy, a przed samym wyrokiem zażył truciznę. Także tragedia z mostami. Podobno pierwszy most, który był zbudowany przez Turków, architekt, twórca uciekł stąd, bo bał się, że się zawali ten most.
No gdzie barierka? Ledwo trzymam się na nogach, tak ślisko. Tłum tańczy jak na lodzie. Jak w wierszu Baczyńskiego. Tańczą panowie, tańczą panie na moście w Avignon. Ale teraz jesteśmy w Mostarze do Awignonu. Kiedyś dotrzemy. No ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. No pod górkę chyba lżej. Schodzimy z mostu, idziemy dalej w Stare Miasto. To tutaj będą najlepsze punkty widokowe na most. No to zaczynamy rywalizację o najlepsze miejsce do robienia zdjęć. O, tu jest najlepsze. Czy mógłby się pan trochę przesunąć w bok? Dziękuję ślicznie.
Przecudowny widok. Most jak autentyczny, nie widać, że jest odbudowany. Och, jaki słodki widok. Można godzinami patrzeć i się nie znudzi. Most jak marzenie, jak ze snu. I znowu przypomniał mi się wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Poeta Baczyński, poeta straconego pokolenia Kolumbów, też uciekał w marzenia od okrutnej rzeczywistości w okupowanej przez Niemców Warszawie. Chciał mieć wytchnienie od wszechobecnej śmierci. Pisał: odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień naprężony ton, jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panien na moście. Tańczą panowie, tańczą panie. Ale co to widzę? Obróciłam się i widzę jakieś muzeum. Wejdę. Bośniacy w dwa tysiące osiemnastym otworzyli to muzeum. Wyeksponowana będzie kultura bośniacka, muzułmańska, bo widać to już w ubiorze manekinów, fezy z okresu Imperium Osmańskiego. Tu jest akurat wystawa Mostar w okresie Imperium za panowania Turków. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego władzę nad Bośnią i Hercegowiną przejmują Austriacy, ściślej Habsburgowie. Tu na przykład pokazują meczet, pierwszy meczet wybudowany przez Mimara Sinana. W muzeum starają się tu stworzyć miły nastrój. Panie w hidżabach częstowały nas turecką kawą i lokum. Zaraz przejdziemy do sal, które są poświęcone Jugosławii i wojnie. A przy okazji możemy zobaczyć, jak wyglądała hercegowińska wieś. Taki jest tytuł tej makiety.
Jugosławia.
Socjalistyczna, pod rządami Tito.
Wszyscy żyli w zgodzie.
Mieszkańcy byłej Jugosławii często mówią do Polaków: wy teraz jesteście bogaci, a my byliśmy za Tito. Nawet lataliśmy na zakupy do Paryża. No to chyba trochę przesadzają, ale Jugosławia była dosyć bogata w porównaniu z innymi krajami socjalistycznymi, bo Tito uniezależnił się od Związku Radzieckiego. O, tutaj mieszkańcy republik, każdy w swoim stroju ludowym, stoją w zgodzie.
Bośniacy, Chorwaci, Serbowie, Macedończycy i reszta. Na tych tabliczkach są opisy, narodowość, strój i wyznanie. I tak oto widzimy muzułmanie z centralnej Bośni idą do meczetu, a towarzyszą im Bośniacy w trochę innym stroju. Tu Chorwaci idą do rzymskokatolickiego kościoła, a temu wszystkiemu przygląda się Tito, który deklarował się jako ateista. Ten Broz Tito to bardzo ciekawa postać. Jako komunista w młodości przebywał w Moskwie, był członkiem N K W D. Potem Amerykanie nawet sugerowali, że pochodził z Rosji lub z Polski, bo przebadali jego akcent. Jednak Jugosłowianie odpowiedzieli, że on pochodził z takiej wsi, gdzie występuje taki akcent. Bo tu wyeksponowano jego odznaczenia. Są pytania, czy Tito to był Tito, czy nie został podmieniony w Moskwie, a może był matrioszką. W Polsce też się podejrzewa, że Bierut, Jaruzelski czy Kiszczak byli takimi matrioszkami. Są różne opinie na temat Tito. Na przykład są publikacje, gdzie ocenia się, że był bezwzględny, jeśli chodzi o metody walki politycznej. Nie znosił konkurencji, eliminował tych wszystkich, którzy mogli mu zagrozić. Na przykład publicysta mówił, że za dowcip o Broz Ticie szło się na pięć lat do więzienia, bez wyroku. Tito bardzo się bał, co się stanie z państwem po jego śmierci. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Przez blisko dziesięć lat udawało się Jugosławii zachować spokój, ale w latach dziewięćdziesiątych wybuchła wojna domowa. Jugosławia się rozpadła. W muzeum obejrzeliśmy film. Tu Mostar, zanim wybuchła wojna w dziewięćdziesiątym drugim. Toczyła się walka z trzech armii praktycznie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim został wysadzony most. Film jest dosyć długi. Już przy wyjściu z muzeum dopadły mnie obrazy wojny. Kiedy Bośnia i Hercegowina ogłosiła niepodległość, pojawili się Serbowie ze sprzętem armii jugosłowiańskiej. Serbowie najpierw walczyli z Bośniakami i Chorwatami. Chcieli Mostar przyłączyć do Serbii. Rok później Chorwaci oblegali wschodnią część miasta i walczyli z Bośniakami. Chcieli, by Mostar był chorwacki. Zniszczeniu uległo wiele zabytków. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim zniszczono też stary most. Zawieszenie broni to luty dziewięćdziesiąty czwarty i nadzór międzynarodowy. Miasto podzielono na dwie części, bośniacką, czyli muzułmańską, i chorwacką. Most odbudowano siłami międzynarodowymi w dwa tysiące czwartym roku. Zatem most jest bardzo ważnym symbolem. Rodziło mi się w głowie mnóstwo refleksji, dlatego Z muzeum wyszłam nieco oszołomiona.
Matroszki, matrioszki,
Znowu patrzę na most, ale jakoś inaczej. Straszliwe myśli o przeszłości. Most jest pewnym symbolem i to wcale nie słodkim i malowniczym. Wojna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć to ogrom bólu i rozpaczy, utrata najbliższych i wtedy nagle poczucie utraty sensu życia. Trzeba płakać nad ofiarami wszystkich wojen bez względu na narodowość i wyznanie. Tę akwarelkę kupiłam sobie właśnie na Starym Mieście. Most w ogniu. Kupiłam też drugą z sielskim widokiem. Wczuję się jeszcze w koloryt Starego Miasta.
Kaže devet minuta imamo i posle dvadeset minuta kaže imamo još više.
procesje. No tak po turecku.
W pełni sezonu jest tu kolorowo i tłumnie. Odnosi się wrażenie, że ludzie tutaj całkiem dobrze żyją. Jednak to są ciężko zarobione pieniądze gdzieś poza krajem. Mówi się, że system z Dayton, podział na krainy, organizacja rządów blokuje inicjatywę i rozwój krajów. Tu akurat mamy samych turystów, a lokalsi podobno wolą od lodów cebulę, której dodają dużo do potraw. No, pobożni muzułmanie tutaj idą się modlić.
Mostar muzułmański.
Podobno w tym muzeum ta łaźnia jest przedstawiona bardzo ekskluzywnie, a śpiew islamskiej modlitwy rozbrzmiewa w Mostarze. Kuchnia jest też turecka. Tak jest parzona kawa, zatem kawa po turecku, borek, koftę, dużo baraniny, no i oczywiście przesłodkie baklawy. Wracam, zbliżam się do strony chorwackiej, do ulicy Granicznej. To tutaj toczyły się najcięższe walki na tej ulicy.
Przedzielała stronę bośniacką i chorwacką, czyli muzułmańską i katolicką. I tak jest do dzisiaj. Zaraz po wojnie Chorwaci w ogóle nie chodzili na tę stronę.
I teraz też niechętnie Chorwacy przechodzą przez tę ulicę.
I też teraz nie.
Zawieszenie broni było w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego I nadzór międzynarodowy. Miasto podzielono na dwie części, bośniacką, czyli muzułmańską, i chorwacką. Jeszcze przez pięć lat dochodziło do utarczek pomiędzy mieszkańcami z obu części miasta.
Ulica Graniczna. Tam taki piękny widok jeszcze.
Idziemy teraz do kościoła świętego Piotra i Pawła i klasztoru Franciszkanów. Historycy dowodzą, że Franciszkanie byli tu jeszcze przed Turkami. W piętnastym wieku sprowadził ich Stjepan Kosacza, książę. Istnieją dowody, że klasztor przetrwał podbój turecki, bo sześćdziesiąt lat później Franciszkanie z Mostaru słali poselstwa do sułtana w Stambule. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim mnisi zostali zupełnie wygnani. Mnisi odwiedzali te miejsca potajemnie, aby wesprzeć katolików duchowo. Msze święte odprawiali daleko w górach. Po otrzymaniu stosownych pozwoleń od władz tureckich kościół zbudowano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym. trzydzieści lat później zbudowano klasztor Franciszkanów. Budowle zniszczone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, odbudowane po wojnie. Jak głoszą tablice, tu jest wejście do klasztoru, ma siedzibę prowincjał Franciszkanów i biuro parafialne. Tu spotkałam chłopaka, który zapytał mnie po angielsku, czy wymienię mu euro na monety bośniackie, bo innych parkomat nie przyjmuje. Kiedy wymknęło mi się słówko po polsku, chłopak powiedział po polsku, że możemy już teraz przejść na ojczysty język. Och, te spotkania rodaków na obczyźnie. Weszłam do kościoła i byłam zszokowana kolorystyką, a także samym wystrojem, mozaikami. Zachwytu? Nie! Jakby czerpanie ze sztuki bizantyjskiej, ale to nie jest to, to jest jakiś kicz. Takie miałam odczucia. Nie mogłam się tu skupić na modlitwie. Moje poczucie estetyki buntowało się. Potem dowiedziałam się, że są to prace byłego jezuity Iwana Rupnika, obrazoburcy. Przykre. Tak czuję i tak myślę i tego nie zmienię. Wyobraźnia umieściła takie maszkarony w kościele. Sam Rupnik ma ciemną stronę, wykorzystywał kobiety seksualnie. Wolę wnętrze dawne. By zatrzeć niemiłe wrażenie, popatrzmy na wieżę. Najwyższa w Bośni i Hercegowinie i ma sto siedem metrów. Żegnamy się już z Mostarem, po drodze wiele pięknych kościołów. Dziękuję za uwagę. Proszę o subskrypcję, polubienia, komentarze. Zapraszam do playlisty z Bałkanów i na inne filmy.